S C S Software dodało przedmioty, które będzie można zdobyć w nadchodzącym wydarzeniu świątecznym World of Trucks, a oprócz tego jutro odbędzie się jeszcze świąteczny stream S C S Software. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a na stronie Steam Database pojawiły się informacje o wprowadzeniu nowych przedmiotów, y, które będą oczywiście przedmiotami do ekwipunku Steam przy Euro Truck Simulator dwa i American Truck Simulator. Są to przedmioty, które będzie można zdobyć w nadchodzącym wydarzeniu World of Trucks, wydarzeniu świątecznym. Co prawda jeszcze nie mamy jakichś oficjalnych informacji, jak ono będzie wyglądać, o co będzie w nim chodzić, chociaż w tym przypadku raczej wiemy, będziemy musieli dostarczyć konkretne ładunki. Jednak konkretnych zasad jeszcze nie znamy, oficjalnie nie przedstawiono tego wydarzenia, ale przedmioty już znamy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, no to linki do tych przedmiotów znajdziecie w opisie, a konkretniej do strony Steam Database, do zakładki z przedmiotami, ale te przedmioty właśnie będę tutaj pokazywać też na filmie. I może właśnie zacznę od tego pierwszego przedmiotu i są to takie dekoracyjne światełka, które będzie można zamontować prawdopodobnie w kabinie lub na kabinie, szczerze mówiąc nie wiem do końca, czy będzie można je montować na zewnątrz czy wewnątrz, ponieważ nie ma tutaj takiego konkretnego opisu. Na zdjęciu, które prezentuje ten przedmiot, w prawym górnym rogu mamy ikonę ciężarówki, która zazwyczaj pojawiała się przy tych grafikach z malowaniami, więc mogłoby to też sugerować, że będzie to element, który będzie można położyć na ciężarówce na zewnątrz, ale z drugiej strony jakby się dało tak i tak, to według mnie byłoby fajnie. Mi się już ten przedmiot podoba, pewne takie urozmaicenie, w końcu jakieś takie ciekawe światełka się pojawią. No i ten przedmiot jest podobny i do E T S a, i do A T S a. Reszta przedmiotów też jest w sumie podobna, są to podobne przedmioty, ale trochę inaczej wyglądające, różnica tylko kolorystyczna. Teraz będą Wam się wyświetlać te dwie wersje. Po lewej stronie będziecie mieli wersję z E T S a, natomiast po prawej wersję z A T S a. I reszta przedmiotów będzie do zdobycia za poszczególne zdobycie poziomów przy tym wydarzeniu. Prawdopodobnie tak jak było to w poprzednich wydarzeniach, czyli pewnie te światełka zdobędziemy za wykonanie swojego celu osobistego, ale pewnie też będzie cel dla społeczności, gdzie za wykonanie tam no, iluś tam dostarczonych pewnie ładunków odblokuje się dany poziom, no i za zdobycie tam jakiegoś konkretnego poziomu będzie do zdobycia taki oto przedmiot i za zdobycie pierwszego poziomu do zdobycia będzie taki oto strażnik, dziadek do orzechów, gdzie tak jak mówiłem, po lewej stronie macie wersję z E T S a, po prawej z A T S a. I to jest nagroda za pierwszy poziom. Za drugi poziom będzie można zdobyć taki oto samochodzik, po lewej E T S, po prawej A T S. Różnica jak widać też w tym przypadku kolorystyczna. Nagrodą za trzeci poziom będzie taki koń na biegunach. Za czwarty poziom taka fajna myszka, jak widać. Za piąty poziom będzie drewniany pociąg. Za szósty, przedostatni poziom będzie taki fajny misiu. I za ostatni, siódmy poziom do zdobycia będzie taki robot. Wszystkie te przedmioty będą jako zwykłe przedmioty prawdopodobnie do kabiny, będzie można je sobie postawić pewnie na półce lub też może gdzieś tam z tyłu, na przykład na leżance. Na przykład tego misia pewnie będzie można postawić albo na leżance, albo na przykład na fotelu. Także tak się prezentują te przedmioty.
Teraz trzeba poczekać na oficjalne rozpoczęcie tego wydarzenia, no i oczywiście na poznanie oficjalnego regulaminu i zasad oczywiście tego wydarzenia. Jednak kiedy to wszystko może się rozpocząć? Wydaje mi się, że może nawet jutro się rozpocząć. Dlaczego? Ponieważ jutro odbędzie się bardzo ważny, ekskluzywny, no i świąteczny stream S C S Software, dokładniej szesnastego grudnia, czyli w czwartek, jutro o osiemnastej naszego czasu na Twitchu, YouTubie S C S Software ten stream się odbędzie. No i S C S Software w swoich planach ma podróż po specjalnych miejscach. Mają też w planach rozdać co nieco tutaj przedmiotów od HyperXa. No i co najważniejsze, pojawi się Paweł Szebor, czyli C E O S C S Software, główny szef. Pojawi się pewnie więcej osób, w tym prawdopodobnie też przedstawiciele, główne osoby, które zajmują się nadzorowaniem poszczególnych ekip, które na przykład pracują nad dodatkami mapowymi. No i oczywiście najważniejsza sprawa, mają w planach pokazać ekskluzywne, nadchodzące nowości, nadchodzący content do E T S-a i A T S-a. Podobny stream odbył się w tamtym roku, też przed świętami odbył się taki bardzo ciekawy stream, na którym między innymi zapowiedziano Convoy, czyli oficjalny tryb multiplayer, szkołę jazdy, która prawdopodobnie pojawi się w następnym roku, jak i kilka innych rzeczy, jak na przykład sprawy związane z dodatkami mapowymi, jak i też tam była przebudowa Kalifornii i inne. Bardzo mnie ciekawi, co w takim razie zaplanowali na jutrzejszy pokaz, no i myślę, że jutro odbędzie się też to wydarzenie i pewnie będą chcieli połączyć to wszystko w jednym. No bo tak, tutaj mają zaplanowany świąteczny stream, no to przydałoby się jakieś świąteczne wydarzenie. No i prawdopodobnie jutro ono się odbędzie, no i pewnie będą chcieli to jakoś połączyć. Będą tutaj jeździć ze świątecznymi ładunkami w świątecznym wydarzeniu, na tym świątecznym streamie, no i też pokażą te rzeczy, które mają tutaj zaplanowane. Myślę, że to by było najlepsze rozwiązanie, jednak jak to będzie, to dopiero zobaczymy jutro. Warto obserwować social media, w tym Twittera, bo jeśli będą mieli w planach rozpoczęcie jutro tego wydarzenia, to prawdopodobnie jutro rano może pojawić się informacja o tym, że będą trwały jakieś prace nad platformą World of Trucks, a jeśli takie się pojawią, to prawdopodobnie jutro to świąteczne wydarzenie się odbędzie. Natomiast jeśli komuś nie chce się śledzić Twittera, to również można wpaść na nasz Discord, gdzie tam pojawiają się powiadomienia z Twittera również od S C S Software. Jeśli ktoś jest też zainteresowany, odpowiednia rola was spinguje, także zapraszam. A jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.